Mami! Woohoo!
Gorąco!
Teneryfa. Piękne.
O! O!
Let's go!
O!
Zaczyna mi się to podobać.
O!
Macie szczęście, że nie mogę założyć bikini. To naprawdę boli.
To nie tak miało być.
Cześć mordeczki! Słuchajcie, znowu Salsa and Surf i to znowu nie jest przypadek. W dniu dzisiejszym to Wrocław wybrał się do Teneryfy, bo ostatnio Teneryfa była we Wrocławiu. Lecimy do Kajki Sadowskiej, która organizuje Salsa and Surf i w dniu dzisiejszym zajęcia, na które wejdziemy, będzie to Body Isolation. Coś niesamowitego, pozbywanie się w ogóle napięć z całego ciała, to jest takie istotne. Zresztą sami zobaczycie. Czekajcie! No ale jeszcze chyba zapomnieliście o czymś, co? Subskrypcji, nie wiem, komentarzu, czy wam się podoba, bo ja nie wiem, czy wy jesteście na to przygotowani. Będzie wszystko, będzie energia, będzie słońce, będzie opalenizna, będzie smarowanie ciała. Pamiętajcie, to są warunki teneryfskie, więc subskrypcja, komentarz i like, no bo pomóżcie mi rozwinąć ten kanał, jak chcecie taką wartość. Come on! Okidoki!
Okidoki, ej, is it true?
Yeah.
Okidoki, yo, is it true?
Okidoki, yo, West.
Yes!
Cześć Kajeczko.
Cześć, Misiaczku, hej, ponownie.
Cześć mordeczko. <laughs> Jesteśmy po zajęciach Body Isolation.
Dokładnie, izolacja ciała.
Izolacja ciała. Nie wiem, rewelacja.
Jak się czujesz?
Po prostu dla mnie to jest niesamowite i rozmawialiśmy o tym jeszcze po zajęciach, czy w trakcie zajęć, czy po drugich, trzecich, czwartych zajęciach, że nawet jak się nie chce, no nie chce się, po prostu idziesz i ci się zach- zachciewa chcieć.
Tak, to trochę tak jest.
<laughs> Dosłownie.
Się idzie takie, e, pierwsza piosenka, okidoki yo, i nagle jest takie, oh, okidoki yo, let's go, ej.
Tak. Dosłownie. Dlaczego tak się dzieje?
<laughs> Mam ci to tłumaczyć z, z tak, a dobra, w skrócie.
W skrócie. Po prostu.
Bo jest fajnie.
To jest fajne.
<laughs> W skrócie.
<laughs> Dobra.
Bo wiesz, mogłabym powiedzieć, że tutaj dopamina, serotonina, jakieś endorfiny, jakieś tutaj te rzeczy się zaczynają wydzielać w naszym mózgu, to też.
A. Okej.
Ale generalnie po prostu zaczyna być fajnie. Muza dobrze działa.
Mhm.
Jest dynamiczna, jest wesoła, jest taka pobudzająca, jak espresso.
Okej.
Jest ruch szybki na początek, bo zaczynamy dosyć konkretnie, intensywnie po to, żeby właśnie podnieść energię, a potem ją zacząć modelować.
Aha. Okej. Dobrze dopasowane obuwie to podstawa. <laughs> O.
Musisz sobie wziąć e, piłeczkę.
Tak, tak. Tydyn. <laughs> Oh my god.
Co się dzieje?
Czuję stres.
Czemu?
<laughs> Body isolation, z body isolation mi pomoże pozbyć się go.
Skąd ten stres? Puścić co?
Fale też można?
Napięcia z ciała. <laughs>
<laughs>
Okej, uwaga!
Rozciągamy bok. O Jezus.
O, <laughs> stare kości.
<laughs> Nie, to są surferskie kości.
O, Misiek, nie bądź mięczak. Zdejmuj te sandały.
A.
<laughs>
Okej. Ręce dół, stopy do siebie. I powolutku do góry. Wdech.
O.
Pozycja.
Endorfinki same wchodzą powolutku. Samym rozciąganiem. Rewelacja.
Nie puszczamy brzucha, żeby nie było czegoś takiego. Dół, dół, dół. Pępek przyklejony cały czas.
<laughs> Mami! Woohoo! Body isolation! <laughs> Teneryfa.
Gorąco! O, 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 o.
Piękne. Let's go! Zaczyna mi się to podobać. Rozluźnianie wpływa na mnie naprawdę tak jakby coś schodziło.
No.
I dosłownie to, co powiedziałaś, że nie tylko z mięśni i ten, tylko tak jakby z głowy po prostu jest taki, o, taki, taka ulga. Czy to jest możliwe, że też wpływa na nasze narządy, na, tak? Na, na wszystko?
Bardzo. O, tak, na wszystko wpływa. Wpływa na narządy, wpływa na e, nasz stan emocjonalny, bardzo wpływa na również stany na przykład emocjonalne, które są już zaawansowane, załóżmy depresja. Ja sama jestem osobą, która wyszła z depresji i właśnie poprzez ruch odpowiednio nakierowany i w odpowiedniej intensywności, odpowiednio nakierowany mam na myśli, że to nie był tylko ruch właśnie dla samego ruchu, żeby się ruszać, żeby nie mieć depresji.
No.
Można, oczywiście, ale ruch, który dodatkowo idzie wraz z zadaniem dla głowy, dla naszej myśli, dla naszego umysłu, powoduje, że inaczej trochę zaczyna wpływać na nasze ciało. To jest według medycyny chińskiej, Ayurveda, medycyna chińska, czyli nasze wschodnie na świecie metody starożytne rozumienia energii człowieka i przepływów tych wszystkich.
Mhm. Mhm.
W momencie, kiedy my pracujemy nad naszym ciałem, nad oddechem, to my dosłownie masujemy nasze narządy wewnętrzne, tak jak kot, nie? Ugniata sobie posłanie i, i powoduje, że jest coraz bardziej dla niego miłe do spania.
Mhm.
Wiadomo, że tam się nic, jakby ten układa sobie poduszeczkę pod sobą, tak samo my masujemy te narządy nasze, albo tak jak rozwałkowujemy ciasto, że ono jest coraz płynniejsze, elastyczniejsze, ale się nie zrywa.
Tak, tak, tak. Mhm.
My w ten sposób pracujemy nad energią, która jest tam gdzieś zablokowana i te grudki energetyczne rozwałkowujemy i one są w stanie przez nas przepływać, więc na przykład usprawniamy pracę wątroby, pracę jelit i tak dalej, i tak dalej, tylko się rozciągając.
Czego tego nie uczą w szkole? <laughs> <laughs> Why?
Wdech, wydech, klatka. Przód, tył. Wyciągamy z przodu, tak jakby nam ktoś wepchnął palec między łopatki. Tak? Cała klatka wychodzi do przodu, biodra się nie ruszają. Pępek jest napięty, także nasze biodra przy ugiętych kolanach nie reagują, ok?
Okej.
Przytrzymują. To jest ta izolacja. Dół od góry.
Mhm.
Dół, dół, dół. Hop. Ok. Luźno. Łyk wody, jeżeli chcecie. Jest gorako, więc musimy pić.
Ha. Teneryfa, kajka i brak wody? Niemożliwe. Jak to zrobić, żeby przyjść do Kajki i po prostu powiedzieć: słuchaj, chcę, chcę z, z tobą popracować, żebyś ze mną popracowała e, i żebyśmy się porozciągali, e, oddechem popracowali, może, może mi pomożesz, nie? Jak to, jak to zrobić?
Mhm.
Czy taka osoba może na przy- przykład zgłosić się do ciebie i czuć komfort taki, wiesz, taki, że żeby być troszeczkę poprowadzoną, bo tak naprawdę ona nie wie, czy to pomoże, nie, tak naprawdę nie wie, czy to ona, no, no nie wie, nie, nie ma świadomości, nie?
Mhm. Tak. No nie wie, nie wie. No i też ja też nie mogę zagwarantować czegoś, czego jeszcze nie wiemy.
Mhm. No.
Natomiast z doświadczenia widzę, że jestem w stanie znaleźć rozwiązanie jakieś, a opcji jest parę, ponieważ opcjami są zarówno współpraca jeden na jeden, jak i spotkania w większych grupach, tak jak na przykład Salsa and Surf, albo moje wyjazdy, to są już stricte dla kobiet.
Mhm. Mhm.
Przepraszam. Przepraszam, ale może jak ci kupimy perukę, to pojedziesz. <laughs> To są wyjazdy do Hiszpanii w vanach, w, w samochodach kamperowych e, So Girls in a Van ze mną, bo to są spotkania już osobiste.
Mhm. Mhm. Okej.
Natomiast online można brać udział w kursach, które prowadzę i są to najróżniejszego rodzaju kursy. Ja prowadzę kursy albo szkolenia, które mm, właśnie dają nam możliwość nawiązania w ogóle relacji z ciałem, pierwszej relacji z ciałem.
Mhm.
Często jest tak, że my mamy ciało, wiemy, że je mamy, ale trochę nie wiemy, czym ono jest, nie? Wiemy, że śpi, je, robi najróżniejszego rodzaju aktywności i tak dalej, ale co stoi za tą częścią energetyczną?
Mhm.
Ja uczę właśnie nawiązania relacji z naszym ciałem, czyli z pierwszym ciałem, z jakim my się stykamy i mamy, jesteśmy z nim zawsze.
Mhm.
Jak nasze ciało polubić, dzięki temu zaczynamy lubić siebie, dzięki temu zaczynamy rozumieć siebie też, mieć też troszkę więcej wyrozumiałości dla siebie i wszystkiego, co się dzieje w naszym życiu, wokół nas, w naszym ciele, dla naszego ciała i tak dalej. Tak jest. Tak, żebyś poczuł, że tutaj cała ta część ci się rozciąga.
Tu.
I jeszcze dalej.
Czuję, no.
I jeszcze dalej. To dobrze.
O kurczę. <laughs> Boli. <laughs> To naprawdę boli. <laughs>
To nie tak miało być.
Ja widziałem, jak nagrywałaś, y, czy to na tarasie i ten, i widziałem w ogóle twoje mastermindy, gdzieś tam e, robiłyście zdjęcia e, i to pra praktycznie same kobitki, gdzieś tam ktoś udostępnił na socialach i to, e, że wiesz, że niby screen shot, nie, ten, a tu każda uśmiechnięta mordka, w ogóle wow, jakieś szaleństwa i to jest o, <laughs> nie, że można online wywołać naprawdę niesamowite rezultaty.
No. Tak, tak, tak. I ja ci powiem, że właśnie powiedziałeś o tej, o tym onieśmieleniu, nie?
No.
Że są osoby, które czasami się wstydzą albo są onieśmielone, nie wiedzą, jak zacząć, to szukanie opcji online, których teraz jest bardzo dużo, a ze mną głównie online, no ze względu też na to, że nie ma mnie na co dzień na miejscu, tak bym to nazwała, to jakby podejście online jest łatwiejsze.
Tak jest. Mhm. Mhm. Jest.
Jeżeli dana osoba na przykład wyjeżdża, no to ma możliwość po prostu włączenia na telefonie spotkania, nadrobienia tego w swoim własnym przestrzeni, momencie.
Okej.
Nie ma takich, wiesz, ciśnienia, że to teraz od siedemnastej do siedemnastej trzy, <laughs> nie?
Mhm. Tak jest.
Musi być wykonane, tylko zrobię, zrobię. Jeżeli nie zrobię, okej, spoko, nie ma problemu.
Spoko.
Jak miałam mówić, że, że na nogach?
No, krótka przerwa.
A, na piechotę.
Potrzebna. Każdy się napoił. Trochę pociekło gdzieś tutaj z tego, ale to zdarza się.
Chodźcie! Okej! O, <laughs> róbcie!
Haha.
<laughs>
<laughs> Ja jestem pod wrażeniem. Przyjeżdżają nieraz y, też osoby, które powiedzmy nigdy nie tańczyły, uczą się tańczyć.
Tak, tak.
Tańczymy cztery godziny, p- później idziemy na surf na półtora godziny, później idziemy gdzieś jeszcze coś robić. Cały dzień jest zapełniony intensywnością fizyczną, a każdy uśmiechnięty. Każdy ten, nie?
Tak, a jeszcze wieczorem to co, co robimy?
<laughs> Imprezka.
<laughs> I ja już mam takie spać, nie, dobra, idziemy.
<laughs> No.
<laughs>
Dobra, lecimy, nie? Twerk! <laughs> To może dziwnie wyglądać w moim wykonaniu. A gdzie się widzisz e, za dziesięć lat?
Hmm. Widzę się gdzieś niedaleko oceanu, oczywiście.
Mhm. Mm.
<laughs> W wymarzonej przestrzeni, w której jest bardzo dużo przepięknej roślinności, jest oczywiście surfing, jest oczywiście muzyka, taniec, ale y, jednocześnie jest bardzo dużo osób, które mnie otaczają i z którymi tworzę kreatywne projekty, bo to jest coś, co bardzo mnie spełnia.
Mm.
Właśnie organizacja Salsa and Surf, organizacja Soul Girls in the Van, organizacja tego wszystkiego, co powoduje, że ja mogę się spotykać z ludźmi. Natomiast jeżeli chodzi o dokładne miejsce, o dokładną przestrzeń, o dokładne osoby, to ja ci nie powiem. dziesięć lat to jest strasznie dużo czasu tak naprawdę. Gdybyś się mnie zapytał jeszcze rok temu, gdzie ja się widzę, <laughs> to też bym ci nie powiedziała. Ja mam pewne kon- bardzo konkretne, zarysowane marzenia W którym kierunku ma to iść i jak to się realizuje, to zobaczymy.
Mhm.
A teraz uwaga, postarajmy się mniej dłoni i więcej barków.
Okej. Ale opuszczamy już ten?
Jeszcze nie, trzymamy jeszcze.
Trzymamy?
Możemy się też trzymać czegoś.
A, dobra. Czekaj.
Na tramwaju, no.
<laughs> Jak w autobusie, wiesz. Ej, ale to jest dobre ćwiczenie w autobusie. Ej, patrz, nie?
Aha, ja. Ej!
Pach, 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 pach. To mi się naprawdę podoba w Salsa and Surf, że tu przyjeżdżasz, niby jest grafik, jest grafik, <laughs> jest grafik, nie?
Raz, dwa. No jest, jest grafik. <laughs>
Że wszystkie te, ale tu tak naprawdę nie ma spiętych pośladów na nic, nie? I to jest piękne, że aha, jest tu, dobra, możemy iść tu, są zajęcia, dobra, a przesuniemy je za, pół, za godzinę, a dobra, jeszcze je przesuniemy, bo ktoś tam tapasy je ogólnie gdzieś tam przyszedł i, i to jest fajne, nie?
Tak, tak. Zdradzić ci sekret?
No.
Że dla mnie to jest codzienność, regularność, jakby być w tej elastyczności, że nic nie musi być na maksa, wiesz, sharp o konkretnej godzinie, ale to jest challenge dla ludzi, jak tutaj przyjeżdżają i to jest pewien zarzut, który ja słyszę na pierwszych dniach, że czemu nie zaczęliśmy o czasie?
No. Aha.
Czemu to jest zmienione? Czemu to jest przesunięte? Czemu te zajęcia się nie odbyły tak, jak jest wpisane w grafiku, tylko dwa dni później? I ja w tym momencie mówię, hej, spokojnie, wszystko się odbyło, ale zobacz, wypiłaś kawę, posiedziałaś w przepięknym widoku, wszystko jest super.
Tak.
I w tym momencie to jest właśnie taki sposób poprzez działanie uzmysłowienia jakiejś osobie, która w bardzo dużym pędzie żyje, a jak się żyje w pędzie, że ma się bardzo konkretnie poukładany dzień, zapomina się o właśnie tym.
Oddech, spokojnie, wyhamuj, tak jest.
Dokładnie. I to tylko jednym wskazaniu takiego elementu tu na Salsa i Surf te osoby przestają w ogóle mówić i mają takie wow, ja naprawdę zwalniam i naprawdę życie bez zegarka, jakby w cudzysłowie oczywiście, bo jakiś tam zegarek mamy, ale życie bez takiego, że muszę być tu, od tu, od tu i tu, jest takie, Boże, jak przyjemnie.
No, że można. Oczywiście, tak. Tak.
Lecą bioderka.
Drugą!
Macie szczęście, że nie mogę założyć bikini. Dziękujemy w ogóle, ja dziękuję, yy, że uratowałaś sytuację a propos koszulki.
Tak?
<laughs> I dobrze się stało, bo słuchajcie, mamy kolejną koszulkę, która będzie wypełniana równocześnie z tą pierwszą. Yy, mamy już pierwsze yy, w ogóle autografy. Tu jest Luis, tu jest Oliwka. Za chwileczkę będzie Kajka po raz drugi. Zobaczymy, co tym razem yy, narysuje. Bo tam był...
Ha, mam nawet pomysł.
<laughs> Tak? Bo ostatnio był krokodyl.
No.
Krokodyl zielony.
<laughs> Będzie.
Fala.
Wiadomo. Jest fala. Tu będzie decha. Może tak nie wygląda dokładnie na fali decha, ale jakby nieważne. A na desce? Może miśka narysuję. O, miśka na desce narysuję, a ja...
A, to, to będzie prosto, wiesz, takie koło duże.
Ja nie umiem inaczej. A tutaj dołożę artogr-, art, artograf.
Two hours later.
Mamy to. <laughs> Let's go, mordeczko.
To jest misiek na fali codziennie.
Mamy. Dzięki, Kajeczko. Mua. Słuchajcie, widzieliście, co tu się wydarzyło? W ogóle wow, cała Polska oszaleje. Rozpalimy serca do czerwoności, pozbędziemy się w ogóle napięć w ciele i w umyśle. Coś niesamowitego. Słuchajcie, tu jest na Teneryfie, nie wiem, z pięćdziesiąt stopni w cieniu. Ja ze względu na mikrofon, dzięki Gabi, <laughs> musiałem być w koszulce, dlatego byłem bez bikini. Ale było niesamowicie, sami zobaczcie, to jest repertuar Kajki, który po prostu jest do dyspozycji każdego. Niesamowite, co daje takie rozluźnianie i taka energia od drugiego człowieka. Jeżeli podoba Ci się content, który robię i chociażby to, co dzisiaj się wydarzyło, no to wynagrodź mnie jakoś, no, wrzuć jakiś dzwoneczek, wrzuć łapkę w górę, no i subskrybuj kanał, będziesz na bieżąco. Trzymaj się, ja lecę na kolejne zajęcia. <laughs>